Chyba najlepiej, że, mysia, że musiał ratować razem z, idąc razem z prądem, bym tak powiedział! Ja walę w dupeczkę po prostu spleśniałego kawałka jeżozwierza. Co tu się w ogóle wydarzyło? Czołem ludziska! Z tej strony Staszek... Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a my gramy dalej w Splashera, ponieważ Splasher został zwycięzcą ostatniej grelekcji i zdobył najwięcej głosów, zdecydowanie najwięcej głosów z całej reszty e, gier, które ogrywałem, więc lecimy dalej ze Splasherem. Kolejny poziom tej bardzo lamogennej e, gry. Let them, will them be fires, let them be fires, coś takiego. Nie zdążyłem przeczytać dokładnie. Przypominamy sobie sterowanie, mogę sikać wodą, mogę też sikać klejem teraz już. Nazwijmy to po prostu klej, tak będzie łatwiej. I szlak. <laughs> Lama na dzień dobry. I nie jest to w każdym razie klej Entertainment, jak już wspomniałem na którejś... przy którejś okazji. Uhu! Aha, dobra, to teraz trzeba biegać tu razem z, z klejem. I to chyba nie jest... O Boże. To chyba nie jest tak, że jak zaklejam... Hmm. To nie jest chyba tak, że jak zaklejam... To, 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 o to. Nie, to się zbiera mimo wszystko, widzicie? Nawet jak zaklejam. O! Aha! Czyli żeby ich zni... Kurde, to już początek i już takie trudne dziadostwo? Powiem szczerze, jest interesująco w takim wypadku. Tak, piętnaście zebranych. To w takim wypadku to trzeba zrobić jakąś inną akcję. Na zasadzie... Okej. Wow, to zaczęło jeździć w ogóle, żeby było ciekawiej. Dobra, i masz ty też. No ale nie oblewaj go, bo tutaj chodzi o to, żeby on tutaj pobiegł do mnie. O! Szlak! Ale też sam się zabiłem. Kurde! Już na dzień dobry taki moment trudny? No przepraszam bardzo. Nagle czuję, że albo wyszedłem z wprawy, albo faktycznie nagle ten poziom zaczął naprawdę mocno eskalować. Muszę sobie tutaj zrobić wejście. Aha, o Jezu, zobaczcie. Nie, no to jest po prostu banalne. Wystarczyło tutaj, o! To to uruchomiało zniszczenia i zabójstwa. Wszystko jasne. Dobra, widzicie? E! Oblałem go, oblałem go. Wpadanie na niego też powoduje, że mnie zabija. Uuu, myślałem, że jak jest zaklejowane, to go nie zabije. Uch, udało mi się go zabić, ale w takiej, powiem szczerze, w takich okolicznościach, że myślałem, że już po mnie. I teraz pytanie, jak to zrobić, żeby się tu nie zabić? O Boże. Właśnie tego chciałem uniknąć. <laughs> Ale jaja!
Dobra, udało się. Przeszedłem. <laughs> Haha. Zabijałem tamtego dziadostwo. Tamto dziadostwo. Wow! Wow, wow, wow. Co tu się dzieje? Uuu! Okej, dobra. Poszło. Tylko zobaczcie, to wciąż jest daleko od checkpointu jakiegoś. Dobra, jest checkpoint. Dobra. Uff. Pierwszy checkpoint. Drugi checkpoint, czwarty checkpoint. Okej, tu jest... Wow! Co to jest? Coś wyleciało, jakieś dziadostwo, z jednego dziadostwa wyleciało kolejne dziadostwo! Do widzenia, panie byczku. Dobra. Okej, tam jest kolejne przejście. Pójdziemy sobie górą. Trochę dzięki temu nauczyłem się sterować, jednocześnie strzelać i, i skakać, bo to nie jest oczywiste. O, no chyba was pogrzało. Okej. Mhm. Okej. <laughs> Okay. No ciekawie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, dobra, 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 czekajcie, bo tutaj trzeba coś wykombinować. Okej, dzień dobry, tu zapraszam. Kurna. To może być ciekawe. Trzeba jednego chyba, powiem szczerze, zakleszczyć. A drugiego zaprosić. Aha, dobra, rozumiem. Ty, dziadygo mały. Dobra, yy, uh, dobra. I teraz tak samo z tym zrobić. Tylko że bardziej tutaj, o. Uhu, dobra, poszło. Czy to jeszcze jeden? Nie. Na szczęście nie, dobra. To był fajny poziom, widzicie, czy już teraz powoli te mechaniki zostają upgrade'owane o takie trudniejsze elementy, co mi się oczywiście podoba. Bo to oznacza, że jest trudniej, co? Uhu! Dobrze, udało się. Git. O, proszę bardzo. Cześć, Stefan. Mhm. Pa, Stefan. Dobra, o, jaki Stefan sprytny jest, proszę bardzo. Stefan, weź się tu zabij. O, dziękuję bardzo. W ostatniej chwili udało mi się po prostu... W ostatniej chwili mi się to udało. Dobra, o! No nie, no tego nie chciałem robić. Tu mogę w ogóle to olać, jakbym na speedrun szedł. Dobra. Tu oczywiście ładujemy sobie troszeczkę farby. Złotej farby. Tudzież jakichś tam sików, czy jak to nazwać inaczej. Dobra. Uhu. No nie! O Jezu, jaki to był głupi sposób na śmierć, naprawdę. Dobra, jeszcze raz. Tym razem już bez... No kurde, powiem szczerze, że było blisko tej samej lamy. Na dobrą sprawę, co? Dlaczego to odjechało? O kurde. Jaka chamska platforma. Na nią naprawdę trzeba mocno uważać. Siema. Siema, byku. Do widzenia, byku.
Teraz to normalnie już lecimy. Tutaj można się naprawdę wyuczyć tej gry. Tak naprawdę już tak pod takim propoziomem. Naprawdę można te poziomy zaliczać bardzo szybko i bardzo sprawnie. Tylko muszę teraz uważać, żeby z tym strzelaniem nie przegiąć tu. Ponieważ tu muszę poczekać i po prostu tu skoczyć. I dopiero teraz jechać dalej. Siema! <laughs> To było szybkie. Okej. I co, teraz tu w górę? Wow, myślałem, że spadnę. Huh! Dobra, jest! Bardzo ładnie. Uuu! Aha, to trzeba się przylepić. Ej, fajnie, przylepiające się platformy. Halo, zjedź do mnie. Dziękuję. Jedziemy. Uhu! Tak jak mówiłem, dalej satysfakcjonująca gra. Właśnie to, że nie jest tu łatwo. Szlak. Hard to master dostałem taki achievement. Właśnie przez to, że nie jest łatwo, jest fajnie. Właśnie dlatego, że nie jest łatwo. Że można się rzeczywiście trochę pomęczyć z tymi poziomami. Nie jest to super ekstra oczywiste, co tu się dzieje. Cały czas widzicie, pluję tą farbą niepotrzebnie. O, o, dobra. Zrobiłem ten sam, drugi, drugi jest ten sam głupi błąd. To znaczy, że... O, teraz nawet zobaczcie, zrobiłem upgrade tego mojego, mojej, mojej podróży. Tu mogę w sumie tędy. Na początku muszę tutaj postrzelać tym dziadostwem, żeby to przyjechało w ogóle do mnie. O! I tu już ewidentnie trzeba poczekać. Przecież jak znam życie, to można to na, na biegu zrobić też. Okej. Jedziemy w dół. Pyk i w górę. Pyk i w dół. Siateczka. A, siateczka, zobaczcie, jaka jest sprytna. Przez siatkę przelatują te wszystkie płyny. Dobra, zobaczmy. O! O, w ostatniej chwili, powiem szczerze. Co tu się dzieje? Teoretycznie mogę dodać, się mogę dotykać czerwonych. Wydawało mi się, że nie mogę, ale rzeczywiście mogę. A co teraz muszę tu zrobić? Aha, okej, rozumiem. Chyba rozumiem. Muszę chyba po prostu tu spróbować wejść i zrobić coś takiego. Jeps, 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 jeps. I już! I po krzyku. Już cię ratuję, kolego. <laughs> Tylko trochę zakleiło cię troszkę. Dobra, no i poszedł program. Mamy już program. Problem poszedł już z głowy. Mamy już spla, więc jeszcze tylko trzech. Tak naprawdę w grze to dwóch. Okej, poczekamy teraz. A żeś się tu przylepił, chłopcze. Dobranoc. Uhu. Bardzo satysfakcjonująca gierka. Bardzo. Będę, będę to powtarzał pewnie znowu bardzo często. Fuck. To w ogóle jakim cudem udało mi się przeżyć, to jest naprawdę bardzo dobre pytanie. Uhu. Będę pewnie też często mówił uhu. Dobra, ziomuś, już cię ratuję. A, to muszę cię uratować w dość ciekawy sposób, powiem szczerze. O! Spokojnie, spokojnie, Stanisław. Musisz teraz spaść tu. Okej. Teraz musisz się tu przylepić. Kurde. Powiem szczerze, że... O, dobra. To może być ciekawy fragment. Uwaga, jeszcze raz. Szlak! Ale jak to trzeba będzie tam... Wy... Może jakiś zły sposób ma, może czegoś nie widzę, że tam się da jakoś prosto. Ale kurczę, powiem... To było świetne. Powiem szczerze, że... No, może być interesująco, żeby tam się dostać.
Dobra, próba, próba numer trzy. He, jestem! Dobra, udało się, tylko teraz muszę... Właśnie. Muszę przeżyć. Do widzenia. Okej, teraz muszę w ogóle przeżyć, byłoby fajnie. Bo jak znam życie, to zaraz gdzieś zlamię. Jezu, no udało mi się gościa uwolnić, a zlamiłem zupełnie w innym miejscu. Ten gość powinien być tuż przed checkpointem. Ale lama. No to rzeczywiście teraz to już w ogóle nawet nie mam komentarza. Teraz znowu mi się to musi udać, kurczę. Dobra, udało się. Okej. O, moment, Stanisław, bo tu trzeba nalać. Dobra, tu trzeba ich zniszczyć. I teraz spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Uhu, okej, dobra, teraz rozbieg. Dobrze, dobrze, okej. Zniszczyć! Dobrze. Co teraz? Co mamy tutaj? Moment, moment, moment. Teraz muszę spaść tu. Tu się przylepić, dobra. Teraz, o Boże, już mi się nie poda ten skok. Dobra, jest! Udało się. Gdzie jest checkpoint? Ludzie, gdzie jest checkpoint? Przydałby mi się checkpoint, kurczę, jest! Uhu, dobra! Żyję! Dobra, jest checkpoint. Gość uratowany. Wszystko na razie na sto procent, więc jestem zadowolony z siebie. Okej. Pyk. Tu zafarbujemy końcóweczkę, jakkolwiek to brzmi. Tu polecimy jeszcze coś. Tutaj nie ma nic na dole, nic nie ma, nie widzę. Aha, dobra, jest ładowarka. Ładowarka farby, tylko mógłbym w nią strzelać, nie? A nie gdzieś w górę. Uhu! Dobra. Teraz tutaj w górę. Fajne! Wow, wow, moment, moment, okej. Sru. Wow, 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 wow. Oj, oj, oj. Czekajcie, to, to będzie interesujące teraz, żeby to ogarnąć. Dobrze! Stanisław, ty się przylepiłeś w to dziwny, w dziwny sposób do tego, ale, ale sukces jest. Dobra. Poszło. Okej. Możemy iść teraz na drugą stronę. O, tego żeby mnie nie zmiażdżyło, no właśnie. Dobra, nie zmiażdżysz mnie. Nie ma szans. Dobra, poszło. Czy mogę też przejść górą jakoś? Koniec! Dobrze! Jest! siedemset dziesięć, zobaczcie, mamy sto procent. sto procent farby i tak super muzyczka. Czy już mówiłem, że soundtrack tej gry jest nieziem-, nieziemski? Też bardzo mi się podoba. Nie, niby, że to są takie... To jest platformówka akcji, tak? Ale no naprawdę kawałki są bardzo dynamiczne i bardzo fajne i pasują w klimat. Nie każdy jest w ogóle, nie każdy jest jakiegoś super klasy, ale naprawdę niektóre są bardzo, bardzo porywające. Ten akurat, który był w tym poziomie, był taki dla mnie okej, bardzo fajny, taki no po prostu odpowiedni. Ale bywają tutaj naprawdę bardzo fajne kawałki, więc moi drodzy, zobaczymy, czy się uda robić dwa, dwie misje na odcinek. Wydaje mi się, że spokojnie. Dwie, może czasem nawet i trzy, zobaczymy. Jak będzie mi szło oczywiście, i jak dużo lam będzie i jak bardzo będę to ciął też, przy okazji też się też okaże. Że lecimy. Widać ludzie dużo min. Nie przeczytałem, nie przeczytałem, wow! Nie przeczytałem nazwy, nie przeczytałem nazwy tego, tego poziomu. Coś widzę, że z laserami. Ojojo!
O, było złe. Dobra, jedziemy. Próbuję robić to jak najszybciej, żeby przy okazji troszeczkę pod, pospeedrunować. Wow! Aha, dobra, widzimy lasery. Dobra, czyli jakby prezentacja laserów. Laserów jeszcze nie było w tej grze, przynajmniej nie ruszających się takich. Więc to już jest coś nowego. Lubię, jak gra powoli wprowadza sobie nowe mechaniki. Bardzo lubię to w grach. Chyba tego momentu naprawdę nie muszę komentować. Był cudny, był po prostu pierwszej klasy. Dobra, jeszcze raz próbujemy. Sru, sru i teraz trzeba uważać, bo są lasery. Wow. Okej, dobra. O! Się zapatrzyłem na checkpoint, a tam był, zobaczcie, koniec, koniec trasy w ogóle, dlatego to było dziwne. Dobra, do widzenia. Uuu! Zobaczcie, a, żeby było ciekawe, to gra w bardzo fajny sposób prezentuje nam, gdzie lasery zabijają. Czy tak będzie zawsze, nie wiem. Ale to jest bardzo fajny pomysł. O, co ja zrobiłem? A, dobrze, o! Przeleciałem na spontanie, ale dobrze, że to zrobiłem na dobrą sprawę, tylko teraz... Hmm, rozumiem. Czyli muszę zdążyć, kiedy ten laser jest na górze, żeby go stamtąd ściągnąć. Uwaga. Teraz. Siema. No. Fajny pomysł. O kurde. To będzie interesujące. Wykonanie stanisławowe. Stuprocentowo. Dobra, spróbuję to biec. Biec jak najszybciej. Aha, pewnie straciłem momentum. E, można. Dobra. Udało się. Tutaj oczywiście po, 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 poczekamy. Moment, muszę wrócić. Szwaken, maken, w dupę z raken, dosłownie, no. Jeszcze raz, kurczę. Ziomuś, już cię, już cię uwalniam. Tylko musi ten laser na górę, na górę polecieć. Dziękuję. Poszło. Dobra, lecimy. Tylko tu muszę, rzeczywiście, jak to zrobić, żeby to... Może mogę się jakoś na górę przylepić? Więc pewnie za nisko jest. Ło! Chyba muszę tutaj... Wydaje mi się, że jak będę skakał, może się uda. Szlak, a może się nie uda? Wydaje mi się, że będę to robił w ten sposób, będę skakał tu i próbował tu, tu, tu hamować. Nie, to, to. <laughs> Tylko muszę po prostu dobrać dobre momentum. Czy muszę skoczyć po prostu, kiedy to jest w górze? O! W ten sposób jestem w stanie rzeczywiście wysłać tam trochę energii. Czyli jak to jest w górze, to skaczę i strzelam. Dobrze! Udało się, poszło. Okej. No to możemy teraz sobie zabezpieczyć zapis gry, co jest bardzo spoko. <gasps> O chamstwo. Dobra, ale wydaje mi się, że to musi, musi być momentum. Także widzicie, tak mi się wydaje, że to będzie tak jak właśnie, tak jak w Mario. Czyli w bardzo fajny sposób <laughs> się przylepił. Da się to wszystko zrobić idealnie niemalże. Tak? Czy jak będę biegł szybko, to te lasery mnie nie trafią! Wow, co tu się dzieje? Dobra, jest, elo. Wow, na drugą stronę. Dobrze, idziemy górą do challenge'a! Ciekawe, co wymyślili z tymi laserami. Uuu. Okej. Co teraz? Fucking. Fucking. Co tam się w ogóle wydarzyło? Co tu, co tu trzeba zrobić? Może trzeba ich...
Do widzenia. Do widzenia. E, tego trzeba zamrozić. Prawdopodobnie trzeba... Trzeba będzie ich zniszczyć, zanim tu cokolwiek... To było głupie. Skoczyłem zamiast strzelić. Trzeba będzie ich potem pomrozić, znaczy pozalepiać, przynajmniej te, dwu, te dwa byczki i rozwalić całą resztę, bo inaczej będzie średnio. O, i teraz mogę tu w górę strzelać. O, wodą. Te byczki powinny się zabić. Na przykład co tu będzie mnie atakować, będę strzelał. Okej. Może na ostatni koniec zostanie mi zabicie i mnie nie, nie zabije. Dobra, zdążyłem. Widzicie, o to chodziło. <laughs> Fajne. Trochę czasówki do tego dodali. Dobra, co mamy tutaj? Po prostu laser. Bardzo fajne jest to, że pomaga to, łatwiej, łatwiej pomaga to odkryć, gdzie są miejsca, których trzeba unikać laserem. Tu lecimy po prostu, o, proszę bardzo. To na pewno da się wszystko speedrunować, ale to było słabe. No właśnie. Tam na dole, moi drodzy, to w ogóle trzeba było w takim wypadku po poczekać. Co trzeba speedrunem? Z biegu. Tam trzeba po prostu, moi drodzy, pewnie... Co zrobiłem? Straciłem momentum. Biegaj, biegaj, biegaj. Wiem, co tam trzeba zrobić. Dobra, poszło. Sru. Tutaj do góry. Dobra, tu biegniemy. Tam trzeba po prostu wodą zagra- zagrać, a nie klejem, tak jak myślałem. I tutaj, tutaj normalnie lecimy po staremu. Pyk. Tu zaklejamy. Tutaj strzelamy mu w mordę. Tu poczekamy chwilę. O, poczekamy, powiedziałem! Stanisław, czego żeś się rozpędził? Czego nie zrozumiałeś w poleceniu? Poczekamy! O, tutaj znowu coś zepsułem. Znowu straciłem momentum. Dobra, lecisz tu, lecisz tu, byczek. Do widzenia, panie byczek. Dobra, a to! Zapomniałem skoczyć, jaka lama! Dobra, to jeszcze raz. Tu wchodzimy na górę. Tu gościa z wody. Tu czekamy. Czekam, aż to poleci. Pięknie. I teraz na górę. Tutaj myk. W dół. A, i tu woda. O, właśnie. O, nie zdążyłem całej zabrać. Ale spoko. Jeszcze to nadrobimy. Nadrobimy to. Nadrobimy to. Nie możemy zostawić, nie możemy zostawić czegoś takiego. Woda! Dobra, i uciekaj, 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 dobra. No, nie zabrałem pewnie wszystkiego, ale większość jest. Ło, co? Coś mi się wydaje, że... Tak, tu też mogło być momentum. Oj, challenge! W ciekawym miejscu w ogóle jest challenge, było ciekawiej. Co? Wow, byczek! Ty, byczku jeden, ty. Dobra, zginiesz. Giniesz marnie. Haha! Proszę bardzo, i po krzyku. <laughs> Haha, to było dobre. Fajne. Czasami niektóre rzeczy rzeczywiście układają się chyba tak prościej. Znaczy, wydaje mi się, że ten, ten tutaj, to wyzwanie powinno mi zająć trochę więcej czasu, jakbym od razu biegł na szybko. Ale zajęło mi mniej na szczęście teraz. Wow. Aha! O serio?
Dobra, wydaje mi się, że to będę musiał... Co tu trzeba zrobić? Trzeba bardzo uważać. To na speedrunie można bardzo łatwo pójść, tylko że jak się zbiera też te... te złotka na dole, to jest trochę inaczej, jest trudniej. Dobra, poszło. Nie chciałbym tego powtarzać. Ło, dobra, tu na dole, tu na górze. Na dole, na górze. Tak dzielę, dzielę strzały, żeby było elo. Dobra. Weźcie mi tutaj, zawalcie jakiś... O! Save point albo checkpoint, bo wiedziałem, że tak to się skończy. Wiedziałem, że to się tak skończy. To było pewne! Mm. Dobra, speedrun. Chodzi o to, żeby tutaj wszystko ze... Speedrun! Stanisław. Na pewno dasz radę. O właśnie, widzicie? Da się. Kurde, i znowu ten moment. Dobra, teraz już nie muszę się o, o to martwić. Teraz muszę się martwić o ten moment. Ojej, oj, a może tu trzeba właśnie. A! O, można speedrunem bardzo ładnie tu polecieć. Proszę bardzo, bardzo mi się to podoba. Naprawdę pod speedrunem robione, ale to jest bardzo duży plus, bo teoretycznie jak przyjmiemy rzeczywiście, że tu, że tu można wszystko speedrun... No. <laughs> Że tu można wszystko speedrunować, to naprawdę to jest podpowiedź, jak rozwiązywać niektóre elementy! Ty głupi byczku, żeś mnie wystraszył. Stefan spanikował aż, jak cię zobaczył. Chodź tutaj. Dokładnie tak. Co za byk. Dobrze, że już go nie ma. Ło, tu jest ciekawiej. Dobra, o! Lecim. Lecim! Shit! Woo! Dobra, udało się, ale sami widzieliście, jakie to było ciekawie rozwiązane. Co tu się dzieje? Eee, o rany. Ja już widzę tu swoich kilka śmierci. A może i nie jednak. Proszę bardzo. Poszło sprawnie. Przydałby się jakiś checkpoint znowu. Co, co, o co tu, o co tu chodzi? Jeszcze byczek. Już go zalepiłem. Dobra, żegnaj byczku. Hmm. Jak tego byczka do siebie tu przy, przywołać, żeby było ciekawiej? Mam pomysł. <gasps> O Jezu, zapomniałem o laserach! Miałem taki pomysł, że aż się zabiłem, no. Dobra, panie, by, panie byczek. Pan tu przyjdzie. O! I to było dobre. To był dobry pomysł. Możemy cały czas chodzić, zobaczcie tutaj, cały czas ekstraktując tę farbę, chociaż niekoniecznie trzeba. Dobra. No i tu jest ziomuś. Chyba najlepiej ziomusia, ziomusia uratować razem z, idąc razem z prądem, bym tak powiedział! Ja walę w dupeczkę po prostu spleśniałego kawałka jeżozwierza. Co tu się w ogóle wydarzyło? Dobra, jestem znowu tutaj. Przylepiłem się już ładnie. Teraz spokojnie, tylko Stanisław, spokojnie. Tutaj proszę uratować gościa, tylko nie spadaj tam na dół, ponieważ jak spadniesz, to cię przecież zabiję. Ja pierdzielę, no! Serio? Serio, naprawdę? W takim miejscu, dosłownie o milimetr.
No i teraz pytanie, czy znowu mi się uda? Czy mi się nie uda? A, mogę to się przyczepić, właśnie. To się mogę przylepić! Oj, oj, nie odlepił się, a ja już się cieszyłem, że przyszedł ten, ten fragment, najgorszy fragment tego etapu, LOL. Dobra, jeszcze raz. Teraz tutaj wszystko jest ogarnięte, tylko po prostu trzeba go urat- uratować, poczekać i po prostu spaść w odpowiednim momencie. I już, po krzyku. Stanisław. O, o. O co tu chodzi? Wow! To się nazywa czasówka! O kurde! Wow, wow, wow. O, jeszcze tu muszę coś... No chyba was pogrzało z tym laserem. Ja myślałem, że to, co mnie doś... to, to, czego doświadczyłem, to już będzie masakra. To proszę bardzo. To muszę po prostu z czerwonym lecieć. Uratowałem gościa, mam nadzieję? <laughs> Tu trzeba biegać z czerwonym. Z czerwonymi strzałami, jak nic. Zresztą zaraz zobaczycie. Świetnie, tu trzeba było spaść na początku, dopiero potem polecieć w góry, dobra. Już wiemy, o co chodzi. Jedziemy i skok. O, sami widzicie, dokładnie. O. W górę. Tik. Wow, ale wymyślili. Wow, wow, dobra, poszło i jest wszystko. Czy mamy siedemset wpłynów? Mamy siedemset pięć! Tak jest! I mamy, moi drodzy, znowu nie trzy gwiazdki, a siedmiu uratowanych. Siedmiu uratowanych, moi drodzy. Dobra, dwa etapy poszły. Fajna gra, kurczę, naprawdę bardzo angażująca. Sprawiedliwie lamogenna, bo niektóre gry są takie, że po prostu... że aż po prostu boli, tak? O, mamy dwie odblokowane lokacje, żeby było ciekawiej. Hmm, dwie lokacje, tam jakaś specjalna lokacja się odblokowała. Zobaczmy, co to jest ta specjalna lokacja. Bo tu jest new, ale oni pokazali nam jeszcze coś... Aha, to i tak trzeba zjechać na dół, bo jestem bardzo ciekawy, co tam jest. Czy to się odblokowało po prostu, że mamy aż tyle tego, że już dwie dodatkowe lokacje się odblokowały, czy co? Czy o co chodzi? Czy to jest jakaś specjalna tajna misja? Ło! Aha! A nie mogę się dostać, dobra. Tutaj mogę przejść, dobra. Gdzie tutaj? Co to w ogóle jest jakiś teren dziwny? Zobaczcie, kolejna jakby część. Ło, jakie tu są przejścia. O kurde, jakie dynksy. O! A nie, to się mogło po prostu, po prostu odblokować, bo zobaczcie, tutaj, tutaj teoretycznie nie ma nic, żadnego etapu. On się tylko odblokował, ale jeszcze nie jest dla mnie dostępny. Po prostu. Aha, świetnie. Dobra, no to i tak będziemy testować kolejnego, kolejny etap. Szkoda, że tu nie ma czegoś takiego właśnie jak sekretne etapy, albo jeszcze takiego nie odkryłem. Wiecie, że naprawdę sekretny etap. Bardzo sekretny, na zasadzie takiej, że odblokowuję jakieś części i to jest zupełnie dodatkowe coś. Ale widzę, że tu trzeba po kolei lecieć. Także jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Dziękuję wam pięknie za kolejny odcinek Splashera i niebawem pojawi się kolejny. Trzymajcie się, wielka piona i do zobaczenia. Cześć!